Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Eliza czyta Tarota. Kochani, dzisiaj będzie czytanie z kart Tarota na miesiąc luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla Skorpionów. Jest to, kochani, czytanie ogólne. Zapraszam serdecznie. Więc, moi drodzy, weźmiemy to w ten sposób, znaczy w ten sposób będę mówiła. Zakładam, że to jest tak jakby pierwsze dwa tygodnie miesiąca lutego, kochani, później dalej będę rozkładać. Moi drodzy, wchodzicie do lutego, wejdziecie do lutego z energią Królowej Mieczy. Moi drodzy, jest to osoba dość taka oschła, ale osoba, która doskonale wie, co należy odciąć w życiu, jaki pomysł wdrożyć, na przykład jeżeli by to chodziło o pracę, moi drodzy. Jednym słowem osoba konkretna, inteligentna, ale niezbyt przystępna. I właśnie tutaj jest taka sytuacja, że, moi drodzy, możecie mieć kontakt z taką właśnie osobą. Może to być, moi drodzy, osoba z waszego otoczenia, ale zarówno też osoba na przykład dla niektórych osób z pracy. Kochani, i takie spotkanie z taką osobą spowoduje u was tak jakby nerwowość, bo tu się pojawiły buławy, piątka buław i będziecie czuć taki yy, nerwowe, takie wewnętrzne ta, targanie. Czy to jest dobre, czy to jest złe? Powiedzmy, takie pytanie możecie sobie zadawać. Yy, powiedzmy, czy zachowanie tej osoby, czy jej pomysły dla was będą odpowiednie, moi drodzy. To właśnie przedstawia piątka buław i wewnętrzny taki niepokój. Ale kochani, również to może być na zewnątrz was, w otoczeniu. Może być takie przepychanie, że co niektóre osoby będą chciały tak załatwiać, inne inaczej. Jednym słowem, dość taka nerwowa atmosfera. Ale to jest na początku. Dalej, moi drodzy, pojawia się dla was szóstka denarów, która mówi o równowadze. I po tej, powiedzmy, takiej nerwowej trochę sytuacji, po tych, powiedzmy, yy, być może zaakceptowaniu planów tej osoby, którą tutaj reprezentuje Królowa Mieczy, kochani, uzyskacie równowagę. Uzyskacie równowagę. Moi drodzy, nie tylko finansową, ale taką wewnętrzną, emocjonalną. Tutaj karty ewidentnie mówią, że to będą dobre pomysły, sprzyjające dla Was, kochani, w jakiejkolwiek by to nie było dziedzinie, prawda? Ta szóstka denarów właśnie o tym mówi. I poczujecie taki, taki powiedzmy względny spokój wewnętrzny. Bo karta też, ta szóstka denarów mówi o tym, że y, równowaga musi być, prawda? Y, I tu chodzi o kwestię takiego typu, że nie można więcej dawać z siebie y, niż się otrzymuje i odwrotnie, tak? I wy, moi drodzy, właśnie w pewnym momencie, z początkiem lutego, właśnie poczujecie to, że macie w sobie taką równowagę, czyli sytuacje takie nerwowe będziecie mieć za sobą, kochani, na ten moment. I samopoczucie wasze może być też dobre i pozytywne nastawienie do dalszego, powiedzmy, działania, do dalszych spraw. Dalej po, dla Was pojawia się tutaj dziesiątka denarów, która mówi bardzo pozytywnie o takim spokoju w rodzinie, kochani, o takim dobrobycie, o szansie na dobrobyt, moi drodzy, na powodzenie, o wszelkich takich możliwościach związanych z rodziną. I właśnie macie, kochani, szansę w lutym poczuć to. Jak najbardziej, moi drodzy, bo ta dziesiątka właśnie świadczy o tym, że y, o stabilności, ona również mówi o tym, że to nie tylko chodzi o tam o rodzinę, tak, y, o męża, żonę, dzieci, ale też może brać w tym udział y, dalsza rodzina i nas, poprzednie pokolenie, ponieważ, moi drodzy, to też jest karta, która mówi o takiej spuściźnie rodzinnej. I tutaj wasze życie w pewnym momencie w lutym będzie się wkoło rodzinnych spraw, moi drodzy, tutaj kręciło. I kochani, ale to są pozytywne sprawy. Pozytywne sprawy. Także bardzo dobra energia, sprzyjająca wszelkim działaniom i dobremu samopoczuciu. Dalej, kochani, dla Was pojawia się tutaj karta, to są dwie buławy. A dwie buławy mówią o tym, że, moi drodzy, Po tym właśnie takim wyciszeniu, uspokojeniu, takim złapaniu równowagi, kochani, będziecie musieli podjąć jakąś decyzję, bo będą jakieś sprawy, mogą to być sprawy związane z, zawodow-, z, z pracą zawodową, z finansami, ale również z rodziną. I trzeba będzie tutaj podjąć decyzję, czy poprowadzić je w ten czy inny sposób, moi drodzy. I tu będzie po prostu sytuacja tego typu, że y, mm, będziecie mu zmuszeni, dobrze by było, właściwie to jest lepiej powiedziane, żebyście po prostu podjęli odpowiednie kroki w pewnych tematach związanych z finansami, z rodziną, z pracą. Ale, moi drodzy, to może nie być dla Was w tym momencie proste, ponieważ dalej pojawiła się karta diabła. I kochani, tu może być tego typu sytuacja, moje drogie skorpiony, że wokół Was są ludzie, którzy mogą Wam przeszkadzać w tym. Bo ta karta mówi o takich uzależnieniach, prawda? Nie tylko, moi drodzy, uzależnieni od alkoholu, czy papierosów, czy tym podobnych rzeczy, jak używki. Ale ona też może mówić, że jesteście na przykład być może uzależnieni emocjonalnie, albo dana sytuacja y, wymaga jakiejś współpracy z innymi osobami i nie, nie możecie samodzielnie, powiedzmy, podjąć tego ostatniego kroku, tylko będziecie uzależnieni od jakiejś osoby, od jakiejś sytuacji, kochani. To też może być, moi drodzy, związane z finansami, uzależnienie od kogoś, od finansów, kochani, ale zobaczymy, co dalej karty powiedzą, bo tu karty sugerują, że należałoby, jeżeli na ile to jest możliwe, uwolnić się od tego, moi drodzy, od tego uzależnienia, czy to emocjonalnego, czy finansowego, moi kochani. Nie wiem, jaką macie sytuację dokładnie, prawda, bo to jest czytanie ogólne. Zobaczymy, co karty dalej powiedzą na drugą połowę y, miesiąca, moi drodzy.
No więc tutaj bym powiedziała tak. Następną kartą dla Was jest siódemka y, kielichów. No kielichy w zasadzie mówią o uczuciach, ale ta karta mówi o tym przede wszystkim o iluzji. Że tutaj w tej karcie jest zawarta taka myśl, że musicie bardzo uważać z tego względu, że niektóre sprawy, które będą Wam proponowane w lutym, kochani, to może być na każdym polu życia, w każdej dziedzinie. To mogą być iluzją, więc będziecie musieli bardzo umiejętnie do tego podejść, z taką, z dystansem, z rozwagą, kochani, i wybrać to, co jest dla Was właściwe na ten moment. Moi drodzy, to jest też karta mówiąca o mnogości marzeń, tak? Jak najbardziej marzenia trzeba spełniać, bo oczywiście, że tak, ale tutaj będziecie musieli umiejętnie wybrać, które marzenie, moi kochani, jest dla Was na ten moment y, odpowiednie i możliwe do zrealizowania. Bo tu może być też tak, że ta energia diabła, czy ta y, sytuacja, która symbolizuje, którą symbolizuje diabeł, może Was skusić po prostu. Kusić, a zrób to, a jeszcze może to, a tamto. Nie, moi drodzy, musicie po prostu sami wiedzieć, co jest dla Was właściwe i możliwe do zrealizowania, kochani. I po kolei, krok po kroku spełniać te swoje marzenia, żeby po prostu y, pójść dalej i być po prostu zadowolonym z sytuacji. Ale moi drodzy, jest taka szansa na to, ponieważ dalej pojawiły się trzy monety, które mówią o tym, że z-, macie w perspektywie w lutym pracę, być może niektórzy nową, ale może być tak, że w danej obecnej pracy, kochani, macie szansę na to, żeby po prostu zrealizować swoje zamierzenia, tak? Bo ta trójka właśnie mówi o takim projekcie długofalowym, tak? Tylko że na początku, jeżeli wy będziecie, kochani, staniecie przed tym projektem, czy przed tą nową pracą, moi drodzy, czy może tak być, to na początku będzie Wam się wydawało, że to jest takie, no powiedzmy, nie dość intratne, jak na ten moment, ale karty sugerują, że warto się w to zagłębić, warto się zaangażować i po prostu podjąć się pewnych zadań, moi drodzy. Ale jeszcze dla niektórych osób też może być tego typu sytuacja, że będzie chodziło o związki, moi kochani.
o związki partnerskie, tak? Że może będziecie musieli odejść od jakiejś osoby, odciąć ją od, od siebie, bo ona was uzależnia i macie szansę wejść w nowy jakiś układ, tak? W nowy związek, kochani, który przyszłościowo może być bardzo korzystny dla was. Dalszą kartą dla was jest, kochani, piątka yy, mieczy, która mówi te, tak, o takiej nerwowości, bo w ogóle piątki w tarocie yy, są takie dość nerwowe. A i piątka mieczy mówi o tym, że będą wśród was osoby, które będą próbowały jakoś tak zburzyć wam spokój, będą wszczynały, powiedzmy, jakieś kłótnie, jakieś yy, pretensje będą miały. Moi drodzy, co karty zalecają? Zachować spokój, nie dać się wciągnąć w żadne, yy, moi drodzy, jakieś dyskusje niepotrzebne, yy, kochani, yy, ponieważ to nic nie da, bo to jest tego typu karta i energia, która mówi o tym, że tu nie ma wygranych i przegranych, w związku z czym musicie zwrócić uwagę na swoje otoczenie. I nie dać się po prostu wciągać w sprawy, które po prostu są dla was, powiedzmy, nieodpowiednie. Ale moi drodzy, dalej się pojawia dla was Królowa Monet, która mówi o takiej stabilności, o dobrobycie, kochani, o dużych, dużych możliwościach, moi drodzy. Jeżeli będziecie się tak trzymać swojego planu, nie poddacie się jakimś tam uzależnieniom emocjonalnym na przykład, nie iluzjom, kochani, to macie szansę właśnie wejść w taką energię Królowej Monet, gdzie właściwie będziecie z siebie zadowoleni, będziecie mieć perspektywę na ułożenie sobie, czy to w pracy, czy to w ogóle w związkach, w rodzinie, swoich spraw właściwie. Moi drodzy, a na potwierdzenie tutaj jest y, sprawiedliwość, która mówi, jak będziesz postępował, tak będziesz, mój drogi, miał. Bo tu chodzi o to, że w tej sprawiedliwości, że ona tak jakby waży właściwe postępowanie i niewłaściwe, dobre uczynki i złe, prawda? I moi drodzy, i to może być tego typu sytuacja, że jeżeli właśnie będziecie się trzymać swoich zasad, priorytetów, moi drodzy, to to można powiedzieć, że sprawiedliwość będzie działała na waszą korzyść, ta energia, jak najbardziej. I dzięki temu, moi drodzy, macie szansę na nowości, na nową jakby drogę, na nowe spojrzenie w ogóle, bo tu się pojawił As Monet, kochani. I on właśnie o tym mówi. Masz szansę, mój drogi Skorpionie, Tak jakby na nowe, na odmianę tego, co chcesz odmienić, mój drogi. Bo co, kochani, chcecie zmienić w swoim życiu, to tego ja nie wiem. Ale to być może nie jest dla wszystkich osób, które mnie słuchają. Ale karty mówią, że macie, kochani, szansę. Być może momentami to nie będzie proste, będzie wymagało sporo zabiegów i takiego zastanawiania się i nie, niejednokrotnie będzie to nerwowa sytuacja, nerwowa atmosfera, ale macie, kochani, szansę, żeby to swoje sprawy poukładać tak jakby pod siebie, kochani, i dzięki temu tak jakby nowy kierunek y, odnaleźć w swoich poczynaniach. Korzystne oczywiście dla siebie. Jeszcze na potwierdzenie, moi drodzy, wybiorę z Rider Waite'a trzy karty. Zobaczymy, co one powiedzą. To jest takie podsumowanie, taka przestroga, kochani. Zobaczymy, jakie karty tutaj się pojawią nam. No, moi drodzy, as buław, siła i, kochani, as mieczy. No cóż, wspaniałe podsumowanie. Bo as buław mówi o tym, kochani, że będziecie mieć możliwość działania. Buławy to działanie, a as buław to jest szczególnie. Tylko weź tę pałeczkę, czyli weź te swoje sprawy w swoje ręce i zacznij działać we właściwym kierunku. I znajdziesz na to siłę, bo tu się pojawiła siła. I, moi drodzy, nawet jakby się wam wydawało, że cokolwiek na przełomie tego miesiąca lutego jest dla was trudne, to odnajdziecie w sobie taką wewnętrzną siłę, żeby pokonać sytuacje y, takie niekomfortowe, żeby, moi drodzy, odciąć się od niektórych sytuacji, które już nie służą wam i żeby właśnie tak się stało, jak tu w tej dziesiątce monet. Pełne zadowolenie, satysfakcja. I moi kochani, tu jeszcze się pojawił dla was as mieczy, który mówi, moi drodzy, o tym, że będą nowe możliwości, nowe projekty dla osób, które na przykład y, y, oczekują nowej pracy, to jest szansa na tą pracę nową, moi kochani, bo to są wszelkiego rodzaju nowości, moi kochani, ale w takim pozytywnym słowa znaczeniu. Bardzo sympatyczna karta. Ja bardzo dziękuję za wysłuchanie, moi drodzy, i zapraszam na następne czytania.